Dzień dobry, dzień dobry. Oto dzisiaj mamy już jedenasty dzień krii na elastyczność i dla kręgosłupa. I dzisiaj pokażę, dzisiaj będzie chyba taki bardzo króciutki filmik. Dzisiaj pokażę siódmą pozycję. Jest to wygię- są to wygięcia na boki. I, no i od razu ją pokażę po prostu. Wygięcia na boki. Stajemy sobie na macie. Następnie robimy wydech. Wdech, wydech. I przy wdechu robimy skłon do boku. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Ciągniemy ręce prosto, y, mocno do, y, do boku. Rozszerzają nam się tutaj przestrzenie międzyżebrowe, pracuje oddech. Jest to dobre ćwiczenie na wątrobę i śledzionę również, na kręgosłup boczny, na takie rozciągnięcie właśnie. Bardzo ważne przy tym ćwiczeniu jest to, aby nie wypychać bioder na boki. Tak nie robimy, natomiast robimy tak. Tutaj wszystko jest proste i wygięcia są takie boczne, a nie pupą. Co jeszcze jest ważne? Ważne jest to, żeby nie robić wy- wygięć do tutaj tak z przodu przed sobą, ani się nie wyginać do tyłu zbytnio, w ogóle do tyłu się nie wyginać, e, ani do przodu. Czyli nie robimy tak, nie robimy tak. Robisz na tyle, na ile możesz. Jeśli twój zakres jest dotąd, robisz dotąd. Jeśli dotąd, to dotąd. A jeśli twój zakres jest po prostu, niektórzy mają tak, że nie wiem, mają jakąś kontuzję i mogą zrobić dotąd, więc robisz dotąd i wtedy robisz, opuszczasz rękę i robisz wdech, wydech i kolejny wdech, druga ręka. Także mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Zerknę sobie szybciutko do zeszytu, czy czegoś nie pominęłam. Jak tam się czujecie w ogóle? Czy dzisiaj fajnie, czy nie fajnie? Jedenasty dzień. Zobaczcie, jak ten czas po prostu leci. Leci, leci, leci.
Zerknę, zerknę. Tutaj mam. E, tak. Wszystko zawarłam w tym ćwiczeniu. Ono jest bardzo proste. Wykonujemy je dwadzieścia pięć razy. E, nogi, rozstaw stóp jest na około piętnaście centymetrów, więc nogi są dość wąsko sobie stoją i wygięcie jak najmocniej do boku. Życzę Wam przyjemnego ćwiczenia, przyjemnej praktyki. Jeśli masz ochotę dołączyć do całej krii i chciałbyś poćwiczyć ze mną, czy chciałabyś poćwiczyć ze mną na żywo, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Yy, umówimy dzień, umówimy godzinę i będziemy szaleć na macie. A tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziaczki, pa pa!